Witam was, cześć, ja jestem Deadmos, a to jest kolejny odcinek z Maluch Racer 3. Ponieważ filmy te zajmują dużo miejsca, filmy z Maluch Racer 3 są ciężkie, dlatego muszę robić krótkie odcinki. Ostatni odcinek trwał chyba 23 minuty i ważył on początkowo ponad giga, dlatego będę robił po 2-3 wyścigi na odcinek. Ostatnio stuningowaliśmy trochę naszego malucha. Teraz jedziemy dalej. Już stuningowanym maluchem. Fajnie to wygląda. Podoba mi się. O, tak. Czerwony maluch nawet mi może odpowiada. Ale pomyślę o zmianie koloru. Znowu zaczyna klatkować gra. <clears throat> Och. Ale oni się rozbijają. Czy mnie się wydaje, czy ten kierowca w tym maluchu jest ubrany na jakiś taki wyścigowy styl? Ło, panie, zagapiłem się na nitro. A ci to tak stanęli w miejscu, jak wryci. Teraz to już nie jest maluszek. A jest już maluch. Ulepszony maluch. Dlaczego ten tam hamował? Więc przyspieszenie jest już trochę lepsze. Mimo że ostatnio ulepszyliśmy sobie silnik i skrzynię biegów. Jedziemy dalej. Maluch rozwija już trochę większą prędkość.
Choć i tak wątpię, że <clears throat> może i tak wątpię, że wymienię go w trakcie gry. Będę go po prostu ulepszał, albo jak potem to już o jeden model albo o dwa przeskoczę. Model malucha. Boże, złoty maluch był tylko jeden, to są wersje tuningowe. 400. Muszę siedzieć jak najmniej w menu, jak najwięcej chcę się z wami pościgać. Chcę, żebyście to oglądali. No i w sumie fajna gierka. Fajna muzyka leci. O, znowu nocny wyścig. Ci znowu stanęli jak wryci, ja sobie tutaj pomykam. Nitra mi brakło. Koleś, mama ci kurde stegowała dupę czy jak? Siedział na kiblu tak jak w Need for Speed Rivals. Pierdnął sobie i poleciał mu zderzak. Ty długimi mi będziesz po mordzie świecił? Znaczy po dupie świecił? O, znowu mi długimi po dupie świeci. I znowu brakło mi nitra. A ten mi chce długimi po dupie świecić. A ja ci długimi po dupie będę świecił. Tak, ja ci będę świecił. Patrz, jak cię wezmę. Patrz, o, patrz. Ładnie wygląda moja dupa. Będziesz mi długimi znowu po niej świecił. Tak, jedziemy.
Popełniłem błąd. Nie pojechałem lewą ścieżką. Przy najbliższej okazji będę to musiał zmienić. I wyobraźcie sobie teraz takim maluchem zapieprzać do Niemiec. Czyli jakieś 1100 km w moim przypadku. Trzeba będzie wypróbować. Zaraz będzie meta, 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 meta i po mecie. Dobra. I w tym miejscu zakończymy odcinek. Ja się z wami żegnam. Pamiętajcie, by subskrybować nasz kanał, jeśli podobały wam się filmy. I by wysyłać wasze projekty winilów na nasz Facebook. Ja się z wami żegnam. Na razie. Cześć.